Witam na moim kanale. Dzisiaj zapraszam na test palety Sun Chaser od Maxineczki. Paleta powstała we współpracy Maxineczki z firmą BRUSH UP. Jest to paleta multifunkcyjna do makijażu twarzy i oczu. Jak pewnie już wiecie, ja uwielbiam takie palety multifunkcyjne, więc jak zobaczyłam, że Maxineczka w swojej kolekcji ma takie palety, to oczywiście musiałam je przetestować. Także jeżeli również jesteście ciekawi, jak ta paleta mi się sprawdzi, to zapraszam do oglądania dalej. Na samym początku chciałam pogratulować Maxineczce, że wydała tak dużą kolekcję i bardzo ładną kolekcję. W kolekcji są dwie palety multifunkcyjne. Jedna jest cieplejsza, druga jest chłodniejsza. Są też błyszczyki do ust, konturówki do ust, kredki do oczu, pudry oraz lakiery hybrydowe. Także kolekcja jest naprawdę duża. Na razie udało mi się kupić tylko tą cieplejszą paletę, ale zamierzam również kupić tą chłodniejszą. No i jak będę już w stacjonarnym sklepie, to zobaczę pozostałe produkty i wtedy zdecyduję, co jeszcze z nich kupię. Na pewno kuszą mnie te kredki do oczu oraz lakiery hybrydowe. I tak jak patrzyłam na stronie Rossmanna, to podoba mi się błyszczyk oraz konturówka do ust w tym różowym odcieniu, ale zobaczę, jak one będą wyglądały na żywo. Ta paleta kosztuje 79,99 zł, co uważam, że jak na fakt, że jest w niej 8 cieni i produkty do konturowania, to jest całkiem atrakcyjną ceną. No i biorąc pod uwagę fakt, że wydała to Maxineczka, to myślę, że ta paleta mogłaby być znacznie droższa. Muszę przyznać, że nie mogłam się doczekać, aż ta paleta do mnie przyjdzie. Natomiast jak otworzyłam paczkomat, to prawie umarłam na zawał, bo ta paleta była zapakowana tylko w taką kartonową kopertę. I od razu było widać, że ona nie jest zbyt dobrze zapakowana. I jak przyszłam do domu i ją otworzyłam, to byłam w jeszcze większym szoku, bo ta paleta nie była kompletnie niczym zabezpieczona, żadnej folii bąbelkowej, po prostu była tak włożona do tej koperty i tyle. Na szczęście jak otworzyłam tą kopertę, to paleta nie była zniszczona, tylko rozświetlacz był odklejony i troszeczkę były podniesione cienie błyszczące, ale udało mi się uklepać i nic złego się nie stało. Rozświetlacz przykleiłam, więc jest ok. I pomyślałam sobie, że osoba pakująca ma zero wyobraźni, bo to, że tej palecie nic się nie stało, to cud. Więc jak będę chciała kupić tą drugą paletę, to ją albo kupię stacjonarnie, albo po prostu szukam w innym sklepie, bo widziałam, że one są również w sklepie Minky Shop i w Cocolicie. I w ogóle cała ta kolekcja jest również w tych dwóch sklepach internetowych, więc po prostu zobaczę, gdzie mi będzie wygodniej. Tak wygląda ta paleta w środku. Ma 8 cieni, 3 perłowe oraz 5 matowych, bronzer, róż oraz rozświetlacz. Cała kolekcja ma taką szatę graficzną marmurkową z rose goldowymi napisami. Maxineczka mówiła w swoim filmie, że bardzo lubi takie połączenie. Przejdziemy sobie teraz do swatchy. W tej palecie jest również dosyć spore lusterko, które nie zniekształca. Tak wygląda pierwszy rząd cieni.
Ten błyszczący pierwszy cień bardzo ładny. Ja jestem typem kolorystycznym lato i jak patrzę na filmy Maxineczki, to wydaje mi się, że ona również jest latem, więc podejrzewam, że te kosmetyki będą do mnie pasowały. O, ale się ładnie błyszczą te cienie perłowe. Piękne są. Tak wygląda drugi rząd cieni. Tak wyglądają produkty do konturowania. Jakoś spodziewałam się, że ten bronzer będzie bardzo, bardzo ciepły. Natomiast jest ok. O, róż przepiękny. Piękny jest ten róż. Taka brzoskwinka. Tak wyglądają swatche wszystkich produktów z palety. Zanim zaczniemy test, to powiem jeszcze tylko, z czego mam makijaż twarzy. Użyłam podkładu L'Oreal Fresh Wear, Infallible Fresh Wear, odcień 120 oraz troszeczkę 15. Korektor Eveline Wonder Match w odcieniu 15. Brwi mam pomalowane tą precyzyjną kredką z Eveline i to jest ten ciemniejszy odcień 03. Twarz przypudrowałam pudrem Eveline Variete, tym chłodzącym, chociaż on u mnie już nie chłodzi niestety. Korektor pod oczami przypudrowałam odrobiną pudru Better Than Perfect. A na ustach mam konturówkę Wonder Match w odcieniu 02 oraz błyszczyk Diamond Glow w odcieniu 09. Test zaczniemy od makijażu oczu, bo tych cieni jestem najbardziej ciekawa. Jeśli chodzi o zestawienie kolorystyczne, bardzo mi się podoba. Wydaje mi się, że jest to paleta bardzo intuicyjna i niezależnie od tego, które cienie albo produkty do konturowania ze sobą połączymy, będą ze sobą dobrze współgrały. Zacznę od tego cienia brązowego, on się troszeczkę sypie. I nakładam ten cień na zewnętrzny kącik i załamanie powieki. To jest taki ciepły brąz karmelowy. Pigmentację ma bardzo dobrą. Nie za mocną, że zrobimy sobie od razu jakąś krzywdę, natomiast powiedziałabym, że jest to taka pigmentacja w sam raz. Nabrałam tego cienia odrobinkę i tutaj już widzę, że fajny ma pigment. No powiem Wam, że tak sobie pomyślałam, jak zobaczyłam tą paletę, że osoba, która pakuje te paczki, no ma fantazję. Nie wiem, czy ona w ogóle pomyślała o tym, co się może stać z tą paletą, czy w ogóle ją to interesuje, ale no odważnie. Znaczy, ja już miałam w głowie, że wsadzę od razu tą paletę do tej koperty i pojadę reklamować w razie czego, no bo chciałam nagrywać test. Dzisiaj mamy środę, miałam nagrywać w poniedziałek, ale oczywiście w poniedziałek odebrałam dziecko z przedszkola i się okazało, że jest chory znowu.
No więc poniedziałek się nie udało. No i byłam zdziwiona faktem, że tej palecie praktycznie nic nie jest, bo naprawdę żaden cień nie był pokruszony. Popatrzcie, jak pięknie się ten cień rozblendował. Nałożyłam go na pędzel odrobinkę i pigment ma taki w sam raz. Od razu lecę z drugim okiem, bo zamierzam w tym makijażu dzisiaj wyjść. A ponieważ, jak to zwykle na moim kanale bywa, zamierzam z tej palety wycisnąć ile się da i stworzyć nią kilka makijaży. I powiem Wam, że robię to dlatego, że po prostu szkoda mi tych kosmetyków. Że wiecie, kupujemy tych kosmetyków mnóstwo. Na kanale pojawiają się raz, na ogół raz i lądują gdzieś na dnie szafki i lecimy dalej z testem kolejnych produktów. A te kosmetyki naprawdę są w większości bardzo, bardzo fajne. I myślę, że warto jest pokazać cały ich potencjał, chociaż cały to może nie, bo zwykle można z nich wyciągnąć dużo więcej, no ale przynajmniej takie propozycje fajnych makijaży ze dwa. Poza testem oczywiście. Piękny jest ten cień, bardzo lubię takie odcienie brązu. One pasują większości osób. Tak się zastanawiam, czy go dać również na dolną powiekę i chyba tak zrobię. Tutaj sobie jeszcze troszeczkę go dołożę. Tak, od razu daję go na dolną powiekę, żeby tutaj już coś się działo. Pięknie się ten cień blenduje, słuchajcie. Przepięknie. No zobaczcie, chmurka. A mam go na pędzelku dosłownie tyle. Naprawdę odrobinkę go nałożyłam. Także ten pędzel nie jest, wiecie, w jakiejś dużej ilości cienia. Nie ma na sobie dużej ilości cienia, o, w ten sposób. Tylko odrobinkę. Jeśli chodzi o pigment, to powiedziałabym, że on jest dobry, ale nie jest jakiś bardzo mocny, że wiecie, nałożymy sobie troszkę cienia i od razu będzie problem, żeby to rozblendować, bo jak widać, pięknie się blenduje. Teraz nałożę sobie troszeczkę tego cienia. Ten cień również sobie odcisnęłam i nakładam go tutaj na zewnętrzny kącik. To jest takie połączenie brązu z brudnym różem. I nakładam go takim malutkim pędzelkiem Glam Shop GB16, a ten wcześniejszy brąz nakładam pędzlem M-Brush 07. Tutaj będę to jeszcze blendowała.
W ogóle mam ochotę użyć również tego różu do policzków. I wracam sobie do tego pędzelka, na którym miałam brąz i tutaj sobie blenduję. Pięknie się to łączy. Dzisiaj zamierzam się pobawić tą paletą. Nie mam jakiegoś określonego planu na ten makijaż. Zobaczymy, jak mnie poniesie. Troszkę go sobie dodam tutaj, żeby zobaczyć, czy można go dołożyć, bo się pięknie rozblendował. No zobaczcie, idealnie. Mam go na pędzelku odrobinkę i bardzo ładnie się dokłada. Chcę sobie tutaj troszeczkę wzmocnić, ale tak odrobinę. I dalej blenduję. Teraz nałożę sobie odrobinkę różu, ale on ma piękny odcień. Prześliczny, uwielbiam takie kolory różu do policzków. Też go sobie troszeczkę odcisnę i chcę go nałożyć tutaj, żeby stworzyć takie fajne przejście z tym cieniem. Ale mi się włosy dzisiaj puszą. No ale cóż, już przywykłam do tego, że mam opaski w filmach. Właśnie przyszła do mnie w weekend paczka nowych opasek. I tak musiałam się bardzo powstrzymywać, żeby nie kupić ich więcej, bo zamówiłam chyba z 5. No, ładnie to wygląda. Podoba mi się. Chociaż zrobiło się bardzo ciepło, no ale paleta jest słoneczna, więc idziemy w stronę słońca. I tutaj jeszcze troszeczkę blenduję ten różowo-brązowy, brudny róż. Właśnie nie wiem, jak ten cień określić. Nazwijmy go ciemnym różem. No to jest taki właśnie róż w połączeniu z brązem. Ciemny róż w połączeniu z brązem. I trochę chcę wejść na ten różobrąz. Podoba mi się to połączenie. Zdecydowanie mój kolor różu. Dlatego mówię, że wydaje mi się, że Maxi też jest kolorem, typem kolorystycznym lato i że te kosmetyki będą mi pasowały kolorystycznie. Bardzo podoba mi się to połączenie. W ogóle bardzo gładkie są te cienie.
Takie satynowe, powiedziałabym. Nie są to takie suche maty. Nie wiem, co chcę dzisiaj zrobić z tym makijażem. Nie mam pojęcia, jak on ma wyglądać, więc tak sobie, wiecie, eksperymentuję, bawię się. No, ale chyba o to chodzi w teście. Teraz wezmę ten ciemny brąz, ten sam pędzelek, którym nakładałam ten cień i przyciemnię zewnętrzny kącik. On się już tak nie sypie jak ten różobrąz, ale pięknie się nakłada. Bardzo ładnie się przykleił na ten poprzedni cień, a w zasadzie już dwa cienie. Tutaj chcę troszkę to wzmocnić, ale bez przesady. Na razie bardzo fajnie mi się z tymi cieniami pracuje, ale szczerze mówiąc zdziwiłabym się, gdyby było inaczej. No bo przecież to jest, wiecie, paletka wydana przez Maxineczkę. No to naprawdę byłabym zdziwiona, gdyby te cienie były jakiejś kiepskiej jakości. Ten sam cień tutaj nakładam przy linii rzęs. Na razie nie mam żadnego osypu, ale zobaczymy, jak będzie z błyskami. I wracam do tego pędzelka, którym nakładam ten brąz karmelowy i to sobie tutaj rozblenduję. Przejdziemy teraz do błysków, tylko zastanawiam się, czy najpierw nałożyć ten błysk, czy ten. Zaczniemy od tego złota. To jest taki miedziany błysk. Bardzo ładny. Ładnie się przykleił do tych matowych cieni. Zobaczcie, jak on się ładnie mieni. Bardzo ładny.
Dobra, Katarzyna, uspokój się, bo zaraz pół powieki będziesz miała.
Nie chcę nałożyć go za dużo, bo jeszcze mamy dwa błyski. Ale jest przepiękny. Lubię takie miedziane, błyszczące cienie, zwłaszcza na lato. To teraz ten błysk. Różowe złoto? Tak wygląda, jak różowe złoto. Ten złoty błysk jest bardzo gładziutki i nie obciążył powieki, więc jestem ciekawa tego. Oj, również bardzo ładny. Też kompletnie nie obciąża powieki. Zobaczcie, jaki on jest gładki. Piękny. No, trafiło na srokę, więc podoba mi się. Śliczny jest.
Teraz biorę ten najjaśniejszy matowy cień. To jest taki beżyk i troszeczkę tutaj rozblenduję te maty. I przy okazji rozjaśnię pod łukiem brwiowym, żeby tutaj trochę tą sytuację uspokoić z tymi matami. No ładnie się blendują i powiem Wam, że ten beż nie jest taki bardzo jasny, więc ta paleta będzie fajna właśnie dla osób z troszeczkę ciemniejszą karnacją. To nie jest taki biały cień, tylko fajny, cielisty beż. Fajnie właśnie tutaj rozjaśnia, ale nie jest za biały. O to mi chodziło. Nie wiem, dlaczego w ogóle najpierw nałożyłam błyski, a potem blenduję maty, no ale dobra. Wybaczcie mi to dzisiaj. Po prostu tak bardzo chciałam już nałożyć te błyski, że nie mogłam się powstrzymać. Pędzelek to jest Hulu P42, bo chyba nie mówiłam jeszcze tego. Bardzo ładnie się te cienie blendują, mimo że już nałożyłam błyski. Nie wiem, coś mnie dzisiaj zamroczyło. Te błyski się po prostu na mnie patrzyły i wołały mnie: Katarzyna, nałóż nas, nałóż nas.
Co ja dzisiaj bredzę w ogóle?
On się fajnie tutaj sprawdza do rozjaśniania wewnętrznego kącika. Nie jest za biały i to mi się podoba w tym macie. Teraz sobie biorę czysty pędzel i odrobinkę tego brązu. Troszeczkę tutaj jeszcze doblenduję. Tych cieni wystarczy naprawdę na pędzelku minimalna ilość i one się już pięknie budują, blendują i pigment mają super, bo to nie jest taki pigment, że wiecie, od razu zrobimy sobie krzywdę nimi, ale też ładnie się da nimi zbudować ten pigment. Co do dolnej powieki, to się jeszcze zastanowię, czy ją przyciemnić. Został mi jeszcze jeden błysk, ale tak się zastanawiam, czy tym matem da się tutaj wyczyścić ten makijaż. Da się. Zobaczcie. Jedno dotknięcie pędzelka. Bardzo ładny kolor.
Teraz zwilżonym pędzelkiem nałożę sobie ten czarny cień i po prostu przyciemnię nim linię rzęs. No tutaj bez problemu można nim przyciemnić linię rzęs. Pigment też ma fajny. Troszeczkę tutaj zewnętrzny kącik sobie podnoszę do góry tym cieniem. Robię kreskę po prostu. Ale nie jakąś bardzo intensywną. Już ten makijaż jest dosyć intensywny, więc wystarczy. Pędzelek to jest Glam Shop GB18, bo chyba nie mówiłam. Ta paletka będzie bardzo fajna na wyjazdy, bo ona jest super skomponowana. Są tu i błyski, i maty, i czarny cień, i brązy, więc naprawdę samowystarczalna. I teraz rozblenduję sobie ten czarny cień tutaj w samym załamaniu powieki. Z cieni został mi jeszcze tylko do nałożenia ten najjaśniejszy błysk. I najpierw nałożę go na sucho. Zobaczymy, jak on będzie wyglądał. Tutaj nałożę go w sam wewnętrzny kącik i powiem Wam, że nie mam żadnego osypu. Ani z tych matów, ani z błysków. Teraz widzę, że troszeczkę takie drobinki mi latają z tego najjaśniejszego błysku, ale też mi się nigdzie nie osypał. I chyba nawet nie czuję potrzeby, żeby go nakładać na mokro. Zobaczcie, jak on pięknie wygląda. Bardzo ładnie tutaj rozświetlił ten wewnętrzny kącik. Pięknie to wygląda.
No ja jestem sroką, więc wiecie, jak widzę błyski, to piszczę.
Musiałam troszeczkę doklepać ten najjaśniejszy błysk, bo on mi się trochę podniósł. Ale to jest ewidentna wina pakowania, a w zasadzie braku pakowania. Bo on był, mówię, no ja jestem w szoku, że ta paleta przeżyła ten transport. Pięknie się to błyszczy, no zobaczcie, cudnie. I się od razu bardzo ładnie łączy z tym poprzednim błyskiem, tym różowym złotem. Nie widzę na razie potrzeby, żeby go nakładać na mokro, bo on już jest bardzo fajny. No ale chyba na potrzeby testu nałożę go jeszcze na mokro. Od razu tutaj schodzę nim na dolną powiekę. Troszkę go jednak nałożę na mokro. Tyci, tyci. No jest intensywniejszy. Tutaj w samym zewnętrznym kąciku go nałożę. Pięknie się błyszczy. No cudny jest.
Piękny. I to znowu nie jest taki biały błysk, chociaż w palecie wygląda bardzo jasno. Tylko to jest takie białe złoto. Takie białe złoto. No, myślę, że to jest dobre określenie tego błysku. W międzyczasie wytuszowałam rzęsy, nałożyłam bazę z Essence, tusz Eveline Wonder Match i dolne rzęsy wytuszowałam tym precyzyjnym tuszem do rzęs z Eveline i nałożyłam pomadkę Eveline Choco Glamour w odcieniu 03, bo ten róż troszeczkę nie pasował do tego makijażu. I przechodzimy do konturowania. Zacznę oczywiście od bronzera. O, bronzer jest bardzo fajnie napigmentowany, ale znowu, tak jak w przypadku cieni, nie jest to taka pigmentacja, którą zrobimy sobie od razu krzywdę. Bardzo ładny, ciepły bronzer. Jak już pewnie wiecie, ja zdecydowanie wolę cieplejsze bronzery niż takie do konturowania. Wolę ocieplać twarz niż ją konturować. I patrzyłam na ten makijaż oczu z bliska, bo tutaj troszeczkę jeszcze sobie oczyściłam minimalnie. I powiem Wam, że absolutnie żadnego osypu nie miałam. Kompletnie żaden cień mi się nie osypał. Ani mat, ani błysk, więc bardzo fajnie. Śliczny jest ten odcień bronzera. Taki właśnie cieplutki, idealny na lato, chociaż ja takich bronzerów używam przez cały rok. Od razu sobie troszeczkę na nos nałożę. Zobaczcie, jak on się ładnie rozłożył. Tutaj kompletnie nie było problemu, żeby go rozblendować. I też jest fajnie napigmentowany, no bo ani nie zrobimy sobie nim krzywdy, że jest zbyt mocno napigmentowany, ani nie musimy go nakładać jakoś bardzo dużo. Teraz przechodzimy do różu, który jest przepiękny. Troszkę go sobie otrzepię, żeby nie przesadzić. O, ale śliczny. To jest taka brzoskwinka. Uwielbiam takie odcienie różu. On bardzo ładnie tak ożywia makijaż i odświeża. Przepiękny.
Podoba mi się. Rozświetlacz nałożę takim mniejszym pędzelkiem. Ale on się posypał. Ale też nie wiem, czy to jest kwestia tego, że on się sypie. Naprawdę, czy to jest kwestia tego, że on się totalnie odkleił i mógł się troszkę uszkodzić w transporcie. Też nie chcę przesadzić, bo nie wiem, jak on jest intensywny, ale ładny. To jest taki złoty rozświetlacz i nie ma bazy kolorystycznej. Też bardzo ładny, idealny na lato, na wiosnę. Chociaż ja takich używam rozświetlaczy przez cały rok, bo takie mi się najbardziej podobają. Nie przepadam za jakimiś takimi, wiecie, turbo jasnymi. Teraz wezmę sobie pędzel po pudrze i tu troszeczkę jeszcze rozblenduję. Chociaż tutaj już wszystko ładnie się rozłożyło i nie ma takiej potrzeby, no ale ja zawsze tak robię, więc tym razem też tak zrobię. Pięknie to wygląda. I znowu, nie jest to przesadzona pigmentacja, że wiecie, od razu zrobimy sobie krzywdę. Tak w sam raz są napigmentowane te produkty. Makijaż skończony, więc możemy przejść do podsumowania. Paleta jest przepiękna, bardzo dobra jakościowo, no ale zdziwiłabym się, gdyby było inaczej, bo przecież stworzyła ją sama Maxineczka. Jeżeli chodzi o zestawienie kolorystyczne, to bardzo mi się podoba, jest bardzo intuicyjne. Niezależnie od tego, które cienie ze sobą połączymy, czy też dodamy do nich produkty do konturowania, będzie to dobrze wyglądało. Można nią stworzyć mnóstwo makijaży, zarówno dziennych, jak i wieczorowych. Postaram się nagrać jeszcze, myślę, że ze dwa makijaże, żeby się tą paletą przede wszystkim nacieszyć, ale pokazać Wam również, jak różne makijaże można nią stworzyć i może Was jakoś zainspirować. Zarówno cienie matowe, jak i błyski są bardzo fajne. Cienie matowe są dobrze napigmentowane, tak w sam raz, nie są bardzo mocne, że zrobimy sobie nimi krzywdę, ale nie są też słabo napigmentowane. Tak jak mówię, są napigmentowane w sam raz. Nie ma problemu, żeby je rozblendować, nie ma problemu, żeby je do siebie dołożyć. One się fajnie do siebie kleją i bardzo ładnie ze sobą łączą. Błyski są ładne, nie są spektakularne, ale są bardzo lekkie i nie obciążają powieki, ładnie się mienią. Co do produktów do konturowania, to one są napigmentowane w sam raz. Znowu jest to taka bardzo dobra pigmentacja, nie za mocna, nie za słaba. One bardzo ładnie leżą na skórze, tak lekko, pięknie wyglądają na twarzy. Tutaj mam lusterko i patrzę, Właśnie w to lusterko i bardzo miękko wyglądają na twarzy. Nie było kompletnie problemu, żeby je ze sobą połączyć, rozblendować. Bardzo fajne produkty. Kolorystyka tych produktów do konturowania jest totalnie w moim guście. Bronzer jest ciepły, róż brzoskwiniowy, a rozświetlacz złoty, więc no ja uwielbiam takie połączenia kolorystyczne. Także paleta bardzo mi się podoba, już nie mogę się doczekać, żeby przetestować tą chłodną. Na dzisiaj to już wszystko. Mam nadzieję, że taki makijaż przypadł Wam do gustu. W opisie oczywiście znajdziecie link do tej palety. Dajcie proszę znać w komentarzach, co myślicie o tym makijażu, czy podoba Wam się ta paleta, no i co myślicie ogólnie o całej tej kolekcji. Napiszcie też, czy zamierzacie coś z tej kolekcji kupić, czy może już coś macie. Jeżeli film Wam się podobał, to proszę o łapkę w górę i subskrypcję kanału. Dzisiaj dziękuję za oglądanie i zapraszam do następnego filmu.